Dzień dobry, dzień dobry, Damian Bugański, kłaniam się nisko i witam w 14. odcinku z serii Rozrusznik Poranny, który ma wprowadzić nas w idealny dzień, przepełniony aktywnością fizyczną. <laughs> Moi drodzy, zaczynamy z siadu motylkowego, łączymy sobie stopy, kolana rozpychamy do zewnątrz i zaczynamy rozruch odcinka szyjnego. Zaczynamy od ruchów takich, jakbyśmy chcieli uchem dotknąć ramienia, potem tak jakbyśmy chcieli powiedzieć tak, następnie tak jakbyśmy chcieli powiedzieć nie. Ruchy bardzo wolne, dokładne, spokojne, z pełnym wyczuciem. I ruszamy sobie tutaj odcinkiem szyjnym. Standardowo minutę wykonujemy ćwiczenie, 10 sekund odpoczywamy i znowu przez minutę wykonujemy ćwiczenie. Tutaj powinniście zwrócić uwagę na to, czy macie takie wrażenie, że na przykład w jedną stronę was ciągnie bardziej, w drugą mniej. To też daje nam jakiś sygnał o tym, co się dzieje w naszym ciele, jak te napięcia przechodzą. 10 sekund przerwy. Tymczasem zaczynamy kolejne ćwiczenie z siadu klęcznego. Ja je wykonuję tyłem, żebyście dokładnie widzieli, co się dzieje między łopatkami. Wykonujemy wyprost ramion do boku i przekładamy ramiona do tyłu, tak jakbyśmy chcieli spleść agrafkę. Jeśli ktoś jest w stanie spiąć agrafkę dłońmi, ale robiąc to siłą, czyli nie kładąc ręki na plecy i tak ją jakoś na siłę wyciągając, tylko po prostu jesteśmy w stanie świadomie ją przenieść tak daleko, aż dłonie się złączą, no to jest idealnie. U mnie tej mobilności trochę tutaj brakuje, więc ja też muszę nad tym pracować. No ale jakby nie chodzi o to, że wszystko trzeba wykonywać od razu idealnie, zresztą tak jak to widać u mnie, ważne jest to, żeby nad czymś pracować i przede wszystkim być świadomym tego, że coś tam nie gra. Więc stopniowo przenosimy sobie ręce bokiem, próbujemy spleść agrafkę, znowu wyprost ramion, próbujemy spleść agrafkę na drugą stronę, głowa się nie rusza, kręgosłup się nie rusza, brzuch napięty. No i tak sobie pracujemy. Stopniowo będzie lepiej, tylko trzeba trenować regularnie. Mamy przerwę. I tym razem zaczynamy sobie z siadu prostego. I ważne jest to, żeby ta pozycja już była dla Was dość łatwa. Nie powinno być tak, że siedzicie w siadzie prostym i Was ciągnie na plecy. No, Wtedy jest jeszcze dużo do poprawy, jeśli chodzi o mobilność, ale bardzo dobrze jesteście i stopniowo się to będzie poprawiać. Wykonujemy podniesienie nogi, przekładamy ją na drugą stronę, łapiemy ręką, przyciągamy kolano do boku. Ważne jest to, żeby siedzieć na pośladkach mocno, szczególnie na tym pośladku, gdzie noga jest prosta. No i wykonujemy sobie właśnie lekkie przyciągnięcie kolana do zewnątrz, a my kręgosłup rotujemy w przeciwną stronę. W ten sposób rozciągamy mięśnie około biodra, szczególnie tej nogi, która jest ugięta, a dodatkowo wprowadzamy kręgosłup w ruch rotacyjny, więc takie bardzo fajne, kompleksowe ćwiczenie. Oczywiście każdą z tych pozycji można przytrzymać nieco dłużej. Ja teraz, oglądając ten materiał, właśnie widzę, że wykonywałem to troszeczkę za szybko, więc no nie bierzcie ze mnie tutaj przykładu, wykonujcie je troszeczkę wolniej. Świetnie, ćwiczenie wykonane. Teraz to, co będzie dalej, za 10 sekund, to będziemy wypychać biodra z podporu tyłem. Będziemy robić pauzę i wtedy kolano będzie szło do klatki, przyciągamy je jak najmocniej, odkładamy nogę do ziemi, drugie kolano do klatki, odkładamy, wtedy biodra idą w dół, do ziemi i znowu wypychamy biodra najwyżej jak się da i znowu kolano do klatki i potem zmiana. Ważne jest to, że stopa jest tutaj zadarta. W czasie podnoszenia nogi biodra nie mogą opadać, czyli no mamy tutaj dwa punkty podporu, jeśli chodzi o nogi, a za chwilę zostaje tylko jeden i wtedy jest taka tendencja, że często biodro chce opaść, szczególnie jeśli pośladek jest taki niewydolny i za słaby, żeby utrzymać całą pozycję. Więc zwróćcie na to uwagę, że w czasie odrywania stopy to ta druga noga musi pchać mocno w ziemię, tak żeby poślad się aktywizował, napinał i żeby nic się nam tam więcej nie zmieniało. Tak, 10 sekund jeszcze do końca i będziemy zmieniać ćwiczenie. Wy cały czas pracujecie, dłonie oczywiście odpychają od ziemi, klatka piersiowa do przodu, łopatki się delikatnie łączą. Świetnie, 10 sekund pauzy i zaraz lecimy dalej. Świetnie, tym razem za 3 sekundy startujemy. Zaczynamy z pozycji stojącej. Będziemy wykonywać zwijanie kręgosłupa wolno, kręg po kręgu, jak najwolniej. Jak ktoś ma problemy z mobilnością, to kolana się mogą delikatnie ugiąć. Idziemy dłońmi aż do ziemi i następnie dłonie idą marsza do przodu, idą, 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 aż zejdziemy sobie do pozycji podporu i wtedy biodra idą w górę i podchodzą nogi jak najbliżej dłoni, jak najbliżej dłoni, kolana się mogą lekko ugiąć. Wykonujemy odwinięcie kręgosłupa i ponownie powtarzamy. Zwijamy, zwijamy, zwijamy jak najniżej. W końcowej fazie mogą, ale nie muszą. Uginają się kolana. Idziemy rękami, idziemy, idziemy, idziemy do pozycji podporu, tak jak do pompki. Następnie stopy do przodu, podchodzimy na prostych nogach, na prostych nogach, jak najbliżej do rąk i wykonujemy odwinięcie. Świetnie, ja zrobiłem tylko dwa powtórzenia, więc z tego wychodzi, że w ciągu minuty jesteśmy w stanie wykonać około dwóch powtórzeń, nie więcej. No dobrze. Z 10 sekund przerwy i ostatnie ćwiczenie.
I teraz to ostatnie ćwiczenie również znacie. Luzowanie. Podskakujemy sobie, wykonujemy skręty bioder, ręce totalnie się wyluzowują, nogi w miarę luźno i kilka podskoków. Potem wstajemy sobie, wykonujemy wymachy, troszeczkę jak German swingi, troszeczkę te wymachy boczne. Występowało już to nieraz w naszych zestawach. Chodzi o to, żeby tutaj brzuch oczywiście i pośladki są aktywne, one napędzają ruch, ale kończyny górne i nogi są wyluzowane, uspokojone, tak, no uspokojone to może jest trochę złe słowo. Generalnie wyluzowane. Całe napięcie powinno zostać tak troszeczkę strzepnięte w czasie tych podskoków, luzowań. Teraz można zejść jeszcze do lekkiego skłonu o nogach ugiętych, pobujać się, pokołysać, wyluzować tak, żeby poczuć luz, że krew po prostu napływa do każdego fragmentu naszego ciała i za chwilę możemy startować w dzień. Więc ja Wam życzę oczywiście wspaniałego dnia i dzięki, że ukończyliście ten zestaw. Widzimy się jutro.
Jeśli materiał się Wam spodobał, to koniecznie kliknijcie przycisk subskrybuj i dzwoneczek, żeby YouTube przypomniał Wam kolejnym razem, gdy pojawi się tutaj nowy materiał.
Cześć!
A jeśli chcecie konkretnych, rzetelnych informacji, jak być w formie, jak trenować i nie popadać w skrajności fit świata, to zapraszam do tego, żeby wejść na stronę człowiekuruszsie.pl i wpisać tam swój mail w newsletterze, bo dzięki temu wszystkie przydatne informacje trafią prosto na Waszą skrzynkę. Zero spamu, same konkrety, a będą tam wiadomości, które nie są publikowane w social mediach, więc bardzo, bardzo, bardzo serdecznie zapraszam, a my widzimy się już jutro w kolejnej porannej gimnastyce. Do zobaczenia, cześć!